Dzień czwarty naprawiania Forda Galaxy, aż będzie umiał jechać. Jak mówiłem w ostatnim filmiku, mieliśmy problem. Jak widać, tutaj się rozszarpało i tu się rozszarpało. I jak dobrze popatrzysz, widać zmianę farby. Patrz, jak tu jest jasna, patrz, jak tu jest ciemka. Tutaj widać właśnie. Tak samo tutaj z przodu. Widać jakby taką linię.
Podłączamy klej i auto jest sklejone.
Czyli auto właśnie zostało naprawione, sklejone, to teraz je taśmujemy na świeżą farbę. O, auto zataśmowane, a ja się zdążyłem żyletką przeciąć.
Przyszykujemy spray i malujemy samochód, bo w jednych miejscach farba jest gruba, w jednym miejscu jest lekka, to trzeba bardzo grubą warstwą posprejować go.
Jak widać, <clears throat> auto pomalowane, teraz zostało zrobić światła wszystkie i małe dekoracje.
Ściągamy taśmę, robimy wszystkie światła.
O, auto jest prawie gotowe, po prostu zostało koła znaleźć. Dziękuję za oglądanie i do następnego.